Szanowni Państwo, witam serdecznie na Szkole Gospodarki Cyfrowej Junior. Tym razem gościmy w firmie Kinguin. Kinguin jest jednym z liderów branży e-sportu zarówno w Polsce, jak i za granicą. A gościmy uczniów i nauczycieli Szkoły Podstawowej z Zamienia. Według Instytutu Gospodarki Cyfrowej edukacja cyfrowa najmłodszych w Polsce niestety w porównaniu z edukacją cyfrową w Europie jest na niskim poziomie. W związku z tym, jako organizacja, której misją jest między innymi edukacja branży, edukacja konsumenta, podjęliśmy już w ubiegłym roku decyzję o edukacji najmłodszych w ramach projektu Szkoły Gospodarki Cyfrowej Junior. Zależy nam na tym, by młodzi mieli europejski start edukacyjny cyfrowy. W ramach Szkoły Gospodarki Cyfrowej zapraszamy szkoły podstawowe z całej Polski do biznesów zajmujących się e-commerce'em, e-sportem czy digitalizacją. Szkoła Gospodarki Cyfrowej Junior jest projektem ogólnopolskim, który tworzymy przy współpracy z samorządami.
Nic nie jest tak istotne z perspektywy długofalowej jak edukacja dzieci w zakresie funkcjonowania i świadomości bycia w cyberprzestrzeni. Zwłaszcza z perspektywy osób dorosłych nie zdajemy sobie sprawy z tego, że środowisko cyfrowe jest środowiskiem tak samo naturalnym dla dzieci jak to fizyczne i zasady funkcjonowania w nim są bardzo istotne. Dzieci mierzą się z takimi samymi zjawiskami, jak my się czterdzieści pięćdziesiąt lat temu mierzyliśmy, ale one mają du- dużo inny wymiar, jeśli chodzi o ich głębię i oddziaływanie na psychikę dziecka. Więc ta inicjatywa E-Izby i partnerów jest ze wszechmiar fantastyczna. Gratuluję jeszcze raz i mam nadzieję, że ta i tego typu inicjatywy będą się rozwijać, a wszystkich, którzy tego słuchają, chciałbym zachęcić do tego, żeby pójść w ślady E-Izby i wdrażać podobne projekty, bo to naprawdę wszystkim się przyda. Przede wszystkim przyda się dzieciom.
Bardzo się cieszymy ze współpracy z Izbą Gospodarki Elektronicznej i jesteśmy zaszczyceni, że współpracujemy ze Szkołą Gospodarki Cyfrowej Junior. Kinguin od wielu lat wspiera lokalną społeczność i rozwój nowych technologii, nowych umiejętności. Jedną z naszych kluczowych wartości jest troszczenie się o innych i możliwość pokazania dzieciom zawodów przyszłości. Myślę, że jest spełnieniem marzeń, żeby coś takiego zobaczyć dla większości dzieci. Jest olbrzymią inspiracją na temat ich przyszłości.
Stoimy na progu wielkiej zmiany, wielkiej rewolucji, jeżeli chodzi o różnego rodzaju narzędzia cyfrowe, między innymi kwestia sztucznej inteligencji. Jako szkoła musimy zatem nadążać za tymi wszystkimi zmianami, które dzieją się wokół nas. Trzeba wyposażać uczniów w wiedzę, umiejętności, ale też budować odpowiednie postawy do tego, żeby mogli się odnaleźć w tym szybko, dynamicznie zmieniającym się cyfrowym również świecie.
Dzieje się w naszej szkole naprawdę dużo, ale jako dyrektor stawiam na zdrową równowagę pomiędzy tradycją a nowoczesnością. To jest wszystko bardzo istotne w dzisiejszym, tak szybko zmieniającym się świecie.
Tym razem gościmy w firmie Kinguin i będę miała okazję poprowadzić warsztaty dla uczniów, warsztaty dotyczące bezpieczeństwa w sieci, higieny cyfrowej, ale przede wszystkim wartości, które powinniśmy wyznawać zarówno w świecie offline, jak i w świecie online.
Dzisiejsze warsztaty odbywają się w miejscu legendarnym, w miejscu, do którego przyjeżdżają najlepsi zawodnicy e-sportowi na świecie, aby przygotować się do turniejów. Wielokrotnie zdobywali Mistrzostwa Świata, tytuły najlepszych zawodników na świecie, przygotowując się najpierw właśnie w Kinguin eSports Performance Center. Poza poznaniem świata e-sportu od kuchni, uczestnicy warsztatów mogą też dowiedzieć się, jak tworzy się gry. Specjaliści z tej branży pokazują od podstaw, jak były tworzone gry, jak wyglądała historia tworzenia gier, ale też prezentują grę, którą sami stworzyli i dzieci mogą jako pierwsi przetestować właśnie tytuł Spooked stworzony przez firmę Kinguin.
Bardzo dziękujemy firmie Kinguin za zaproszenie do wspaniałej przestrzeni, jaką jest eSport Performance Center. Szkoła Gospodarki Cyfrowej do tej pory pojawiła się w takich miastach jak Warszawa w siedzibie firmy Allegro, w Łodzi w siedzibie firmy BlueRank oraz w Zielonej Górze w siedzibie firmy Modivo. Już niebawem Szkoła Gospodarki Cyfrowej Junior pojawi się w takich miastach jak Poznań, Trójmiasto, Kraków oraz Rybnik.
Zależy nam bardzo na tym, abyśmy stworzyli europejską edukację cyfrową dla najmłodszych Polaków. Zapraszam do współpracy.